Siema, MONCAST z tej strony. Znaczy podcast MONCAST, Szymon z tej strony. Ogólnie to tak. Whiplash, 2014 rok. Drugi najlepszy film na Filmwebie. Nie, pierwszy najlepszy, przepraszam, drugi był Interstellar. 3 Oscary, reżyseria Damiena Chazella, nie wiem. 19 dni ogólnie to nagrywali. Główni aktorzy to dyrygent, czyli J.K. Simmons oraz perkusista, czyli Miles Teller. I to tyle, jeżeli chodzi o suche fakty. Jeżeli chodzi o ten film, to najbardziej on pokazuje destrukcyjną siłę ambicji i o tym bym chciał dzisiaj opowiedzieć. Ogólnie to tak, zacznę od dobrych stron tych ambicji, bo jakieś tam są. Potrafią nas pchać do przodu, dawać nam motywację oraz pokazywać, że kolejne progi milowe są do osiągnięcia, aczkolwiek one powinny być adekwatne do naszego zaangażowania i nie powinny zagłuszać naszego, nie wiem, życia rodzinnego i podstawowych potrzeb człowieka też. No i też powinny być jakkolwiek wykorzystywane w etyczny sposób. Ten film pokazuje, że nie zawsze jest to możliwe. Tutaj w dziedzinie akurat muzyki, muzyka grającego na perkusji, ale ogólnie ma to też swoje odniesienie w pracy, sporcie, życiu towarzyskim oraz rodzinnym. Ogólnie w codzienności. Dlatego film jest warty obejrzenia i warto wyciągnąć z niego pewne wnioski. Ja wyciągnąłem takie, że ambicje jednak są złe. Dlaczego? To, co nas powinno pchać, to jakaś forma zajawki. Perfekcjonizm jest moim zdaniem pewną formą choroby psychicznej. Znaczy pewnie nie tylko moim. Potrafi zniszczyć ogólnie przyjemność z życia oraz chęć zdobywania czegokolwiek więcej. Tutaj pokazało to, że poza zaniedbaniem relacji z rodziną główny bohater miał też problemy z znalezieniem miłości, z opanowaniem samego siebie. Ostatecznie był mobbingowany przez swojego dyrygenta i zaatakował go też. Film miał dobre zakończenie. Dostał uznanie oczami niczym oki od Travisa Scotta. No ale jakim kosztem? No został najlepszy faktycznie. Możliwe, że to była ta droga, która pokazuje, że no jeżeli ci dobrze życie zgniecie i ty to dasz radę się podnieść z tego, no to faktycznie coś osiągniesz. Tylko pytanie, czy warto? Czy to jest wszystko gra warta świeczki? Moim zdaniem nie. Fajnym zachowaniem w tym filmie było to, w jaki sposób jego ojciec go wspierał. Pozwalał mu grać w sumie, co nie było takie oczywiste, no bo to chyba nie było takie zbyt dochodowe dla niego zajęcie, mimo wszystko, ale jednak cały czas wierzył, że da radę, plus też zauważał niewłaściwe traktowanie nauczyciela, znaczy nauczyciela, no dyrygenta, który niszczył go w sumie i no, on był osobą, która próbowała reagować. No wiadomo, główny bohater był już dorosłą osobą i sam podejmował konsekwencje swoich działań, mimo wszystko mógł liczyć wsparcie na rodzinę, chociaż nie zawsze.
Tutaj kolejnym ciekawym aspektem i w sumie zaletą tych ambicji jest to, że jeżeli w coś faktycznie wierzysz, no to masz pewność siebie i ta pewność siebie jest dość potężna, gdzie było to pokazane w scenie, kiedy kłócił się z tymi swoimi kuzynami, ich wyzywał od sportowych łaków w skrócie i że oni grają w jakiejś okręgówce, on jest najlepszy na świecie i zapisze się na kartach historii. Także no, to było dość fajne. No ale mówię dalej, to co on musiał przeżywać, to właściwie był trud, który był ciężki do zrozumienia dla kogokolwiek z jego otoczenia, więc ta gratyfikacja i jakieś takie społeczne uznanie, które no, każdy powinien w jakiś sposób mieć w swoim życiu, czy to w formie jakiegoś doceniania przez żonę, dziewczynę, czy to przez docenianie w pracy, wśród znajomych, w szkole, gdziekolwiek. Jakaś forma gratyfikacji zawsze powinna być, no tutaj jej nie było. Tutaj było tylko ciągłe, ciągłe takie pobudzanie tych myśli, że jest się najgorszym, że się nie zasługuje, że każdy może przejąć to stanowisko. No i to było bardzo toksycznie wykorzystywane przez dyrygenta, chociażby biorąc jakiegoś totalnego leszczyka, który nie potrafił wybić rytmu 4x4 na gitarze, czy cokolwiek tam w tym filmie było ważne, a mimo wszystko wziął go, żeby po prostu upokorzyć naszego głównego bohatera. Dlaczego? No, odpowiedź jest prosta. No. Widział jego ambicje. Chciał z niego wyciągnąć coś dobrego, to jest fakt. Nie chciał, znaczy chciał dla niego źle, ale nie chciał po prostu, żeby on był szczęśliwy jako człowiek, tylko żeby on był dobry jako maszyna do grania na perkusji. Aczkolwiek zajawkowo trochę czytam psychologii i ten film parę takich schematów mi pokazał i spróbuję je sobie omówić. I chciałbym tutaj nadmienić, że ogólnie nie mam żadnego wykształcenia, robię to czysto z zajawki, może być dużo błędów, popełniam jakby tutaj analizę ala psychologiczną, pseudopsychologiczną postaci nieistniejącej w filmie i dużo informacji może być po prostu wymyślonych przez moje kurwa dwie szare komórki, które nie potrafią do końca sklejać faktów, dlatego nie traktujcie tego jako taką autentyczną poradę, to jest po prostu forma zabawy, rozrywki i tak to traktujcie. A więc tak, chciałem powiedzieć tak, jest tutaj pokazana pewna taka zależność, która się nazywa falicitacją społeczną, czyli to, że jeżeli jesteśmy obserwowani, jeżeli jesteśmy w grupie, jeżeli mamy kogoś, kto jest nad nami bądź obok nas, nasz rozwój jest nieco szybszy. I faktycznie było to pokazane w tym filmie, że jednak uczestnictwo w tym zespole dawało moc głównemu bohaterowi, dawało chęć do rozwoju, rywalizacji. Czy ta rywalizacja była zdrowa? W sumie na początkowym etapie tak, ale w momencie, kiedy dołączę do perkusji, do orkiestry, no tego chłopa, J.K. Simmonsa, no to kurczę blade, nie było już za wesoło. Przepraszam, że nie pamiętam nazw aktorów, więc nazwy postaci, dlatego gadam aktorami, ale wiadomo, jest to chyba zrozumiałe, o co mi chodzi. Dyrygent, perkusista. Po prostu na tej nomenklaturze sobie zatrzymajmy się. No i to ogólnie potem też można rozszerzyć do porównań społecznych, które to wymyślił albo opisał Ten chłop, który się wyświetla na okładce, przepraszam, napisałem sobie go, ale kurwa nie potrafię tego przeczytać. Nazywał się Leon. O, pan Leon wymyślił porównania społeczne. Czyli w momencie, kiedy jesteśmy zestawiani w rankingu z kimś, chcemy być od niego lepsi. I to było pokazane w filmie. W momencie, kiedy był aktualny perkusista, nasz perkusista, który tam wchodził, główny bohater, oraz no ten leszczyk wcześniej wspomniany, który rytmu nie potrafił wystukać, nawet jakby był z metronomem, no to on sobie nie radził po prostu z niczym, taki fajtłapus straszny. No i to było pokazane właśnie i on był pokazany palcem. Patrz, ten leszcz, on będzie grał, a ty nie będziesz grał. Tak jesteś słaby, weź się w garść, zacznij tutaj grać, bo my tutaj gramy, a nie robimy jakąś szopkę. Jak chcesz, to sobie graj w rocka czy coś, bo tutaj oczywiście jest jazz. Jazz jest wyższą muzyką nad muzyką i nie można słuchać innej muzyki, a jeżeli słuchasz innej muzyki, to jesteś po człowiekiem, a on jest lepszy od ciebie, rozumiesz? To tak działa właśnie. I w sumie na przykład to też jest zjawisko, które jest pokazywane w pracy, nie? No przychodzi, ty pracujesz w swojej hucie 25 lat, dzielnie, odważnie wykuwasz rurki i nagle przychodzi nowy, młody, zgarnia, kurde, 50% wyższą wypłatę, szef mu mówi, no fajny jest, nie? Ty zostajesz na nadgodziny, za darmo, oddajesz się, nie? Już nie ma życia rodzinnego, żona się wyprowadziła z dziećmi, zostajesz sam, mieszkasz pod kartonem, pod tą hutą właśnie, a on nowym rolem wyjeżdża, nie? No to jest porównanie społeczne i mało tego, ty chcesz dalej walczyć, bo liczysz, że tego młodego prześcigniesz, nie prześcigniesz. Dobra, trochę odjechałem w tym porównaniu, ale wiadomo, o co chodzi. Chociażby jest to taki mechanizm, który pozwala zaprzęgać w pracy ludzi, żeby byli większymi zapierdalaczami. Więc warto na to zwrócić uwagę, czy faktycznie rywalizujemy, czy po prostu jesteśmy wykorzystywani przez naszego menadżera. Mówię, fajny film, warto takie wnioski czasem wyciągać. Czy ja do czegoś złego namawiam? Oczywiście, że nie. I ostatnim takim ciekawym pojęciem jest manipulacja poznawcza, czyli wykorzystywanie jakichś takich słabych cech, w tym przypadku właśnie poczucie ambicji, poczucie bycia najlepszym, ale też może to być negatywne poczucie strachu, bycia niewystarczającym, aby wywrzeć na kimś jakiś wpływ. Wiesz, ty jesteś dobry, więc zasługujesz, znaczy zasługujesz, powinieneś dawać z siebie więcej, nie? Albo ty jesteś taki słaby, że na nic nie zasługujesz, w ogóle to cię wywalimy, nie potrzebujemy cię w naszym składzie, idź sobie stąd, nie? No i tak było właśnie pokazane też w tym perkusiście, więc mówię, bardzo fajna opowieść, bardzo ładnie zarysowane rysy psychologiczne, ciekawe plot twisty. Nie będę o nich opowiadał, bo warto to sobie samemu obejrzeć. Pewna przebiegłość tego dyrygenta, bo on też pewne konsekwencje swoich działań odniósł, więc to też jest, mówię, no to jest wszystko posklejane, to jest historia autentyczna, w którą chce się wierzyć. Porąbane jest to, że ten główny bohater to się dopiero uczył grać tych kawałków, bo faktycznie wyglądało to bardzo profesjonalnie. Nauczył się 3 kawałków na potrzeby tego filmu. I to by było na tyle. Dziękuję Ci za obejrzenie, życzę Ci miłego dzionka. Trzymaj się, widzu. Pozdrawiam. A jeżeli Ci się podobało, to zostaw lajka, bo to jest dla mnie ważne. Nikt nie zostawi mi lajka, bo jestem ze wsi. Dziękuję.